Siema, dzisiaj zrobimy na Robo prefabrykat iPhone'a. No dobra, no to zaczynamy. Chyba tak się robiło iPhone'a. Kurde. To się jakieś rzeczy pojawiają. Bo trochę zapomniałem, bo już dawno w to nie grałem. I może mój tata jeszcze mi kupi V I P a. Nie wiem. Ostatni raz nagrywania na tydzień. Okej. Jakby coś, to pierwszy raz robię tego iPhone'a. Napiszcie w komentarzach, czy ktoś ma iPhone'a. Bo jestem ciekawy. Mój tata mówi, że jak spadnie, to on już się jest potłuczony i już się go naprawić nie da. Kurde. Nie wiem, czy mój tata coś tam myśli. Bo moja koleżanka Gosia tak samo mówi. Okej. Teraz tak. Mam nadzieję, że nie wyjdzie ten odcinek za długo. Okej. Jeszcze te, co źle zrobiłem, to trochę pokasuję. Bo robię takiego płaskiego. O kurde. Okej. I chyba zrobię z Androidem. Wezmę sobie może kredkę. Będzie szybciej. No i teraz tak szybko będzie to szło mi. Mam nadzieję, że mój prefabrykat wam się spodoba i zostawicie jakieś osiem lajków. No, tyle wystarczy. Następny prefabrykat, żebym zrobił. Wiesz, iPhone. Pamiętam chyba, że iPhone miał jeszcze takiego na dole, Android miał. A to inaczej ustawię. To sobie zrobię tak, bo tutaj mam więcej miejsca na, takie, na te białe tutaj, co ma. Bo mam jeszcze tutaj taki kwadracik, no taki, żeby wejść na swój, wiecie, co prawda? Tam, gdzie jest ten telefon, ten, żeby do kogoś zadzwonić, ten, no, grania. Teraz to. Chwilę, to było białe? Tak, białe. Androida już nie będę robił, bo mi się nie chce. Okej. Sobie wezmę kredkę.
I napiszcie też, czy umiecie lepszego zrobić ode mnie. Pewnie tak. No i chyba zakończony. Okej. I teraz tylko jeszcze zapisz. Mój prefabrykat się nazywa... Albo nie z małej i P H O N. Okej, koniec. O, misja ukończona. Odbierz, okej. No i to było na tyle. Nara.